Za panią znajduje się pomnik. E, Czy wie pani, kogo on przedstawia?
Czy podpisany jest Grotowski?
E, Wie pani coś na temat historii tej osoby, dlaczego jest znana i dlaczego postawili tutaj pomnik?
Znaczy, tak, pisze, że jest politykiem w dwudziestym, w dwudziestym wieku żył, ale no nic poza tym mi niestety nie wiadomo.
Za wami stoi posąg. Wiecie, kogo on przedstawia?
Nie, szczerze mówiąc nie.
<laughs> E, Przedstawia Jerzego Grotowskiego. E, Może możecie go nie rozpoznawać po prostu. Czy znacie co, coś na temat jego historii i dlaczego jest jego posąg tutaj? E, Czy wie pani, kogo przedstawia posąg za panią?
Eee, Musiała.
E, Czy wie pani coś na temat jego historii, dlaczego jest taką znaną postacią w Opolu?
Mm, No niestety, nie za bardzo.
Czy wie pani, kogo przedstawia posąg za panią?
Papa Musiał?
E, Dobrze, czy wie pani, dlaczego jest taką znaną postacią w Opolu? Okay, uh, behind you there is a statue, and I think it's the most recognizable statue in Opole. Uh, can you tell me anything about the story of the statue, why it's here and why it's so important?
Uh, no, I don't know nothing about this. I wanted to look for it, but uh, there is no. Uh, there is information, but I can't read because it's in Polish.
Witam was czule. <laughs> Tak właśnie przywitałem publiczność na pierwszym krajowym festiwalu polskiej piosenki w Opolu. Najpierw zapadła cisza, a potem dostałem duże brawa. To było dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Od tego czasu legendarna już opolska publiczność rok w rok gorącymi oklaskami wita w moim ukochanym Opolu debiutantów i wielkie gwiazdy. Ech, kto tu już nie grał? Grechuta, Wodecki, Demarczyk, Geppert, Rodowicz, a właśnie, znacie to? Ale po kolei. Jestem Karol Musioł.
How do you do? This is Queen Victoria speaking. This statue celebrates my Golden Jubilee in eighteen eighty-seven and was admirably designed by my beloved daughter, Louise. Poor Louise, a terribly modern person.